To nie ja jestem winien, lecz wszystkie one! Więc krzyknąłem, rozejść się! I zacząłem rozpychać naród, żeby się rozszedł do chałup. A stójkowemu kazałem rozpędzać na zbity łeb.
Wszędzie łon!
Łon, łon!
Krzyczy, awanturuje się, porządki swoje wprowadza.
A na brzegu, na piasku, leży utopiony trup człowieka zmarłego.
Szpieguje kobiety.
A może tu Sybirem pachnie i kryminalnym zabójstwem na śmierć. Powiedziałeś tak czy nie, panie strażniku?
Powiedziałem.
A ze mną, powiadam, bratku, żartów nie ma. Wdowa po żołnierzu Szustrowa żyje rozpustnie na wiarę z Siemionem Kisłowem.
Jego wina!
Cisza!
Jego!
A żona jego Mawra jest czarownicą i po nocach doi cudze krowy.
Dość już, Priszibiejew.
Marsz do chałup! Już!